Witam wszystkich, słuchajcie moi drodzy, ciąg dalszy zmagań jeden dziewięć B X E. Tu widzicie, macie już przygotowaną głowicę do montażu pompowtrysku, wszystko zabezpieczone, żeby nic nie wpadło. Odciągniemy sobie paliwo przez otwór w, w, w pompowtryskach, jeszcze sobie dmuchniemy później przez świece żarowe, zanim go odpalimy. Oczywiście wszystkie tutaj otwory wydmuchane, odtłuszczone pod nowe śruby. I teraz tak jak ja to robię, słuchajcie, tu macie te pompowtryski. Oczywiście sobie znaczycie, żeby wróciły na swoje miejsce. Nowe śruby, nowe świece żarowe. Ja używam takiego ściągacza udarowego, widzicie, jest gwint. Tutaj macie o, taki wypust. Zapieracie o to i uderzacie odważnikiem do góry. Wszystko ładnie wychodzi. Później taka listwa. Tą listwę montuję tutaj. Nie używam suwmiarki, montuję tą listwę tutaj. O. I ustawiam sobie wtryski według tego przymiaru, według tego liniału. Wtedy mam pewność, że wszystko pasuje zgodnie z tym, co podaje nam fabryka. Oczywiście nie podaję momentów dokręcania. To już jest na tyle obstukane w sieci, że już wiadomo, o co chodzi. Także ja sobie to powoli składam, czyszczę. I praktycznie tyle, jeśli chodzi o górę. Zamykamy, później zamykamy temat turbiny, wydechu, trawersy i tych poszczególnych elementów w trakcie, w trakcie dalszej naprawy. Także tak to wygląda. Wałeczek jeszcze jest ok. Wszystko wyczyszczone, idą nowe zestawy z Boscha. Także wszystko montujemy, składamy, autko odpalamy.